Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dziękuję, że jesteście dzisiaj tutaj. W tym filmiku będą różności różne, więc od razu przepraszam za to, że obraz może być niestabilny czy coś w tym rodzaju, bo będę nagrywał w większości albo z ręki, albo jakoś tam kombinując. Także zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji kanału. No i nie przedłużając, zaczynamy. Zaczniemy dzisiaj z nowego fotela kierowcy. Tak, wiem. Jest antracytowy, a nie szary. Niestety z kolorem szarym jest problem, przynajmniej budżetowo, a nie chciało mi się kupować od razu całego wnętrza. Możliwe kiedyś tam w przyszłości. Na razie będzie antracytowy zamiast naszego szarego. Taki wzór jest troszkę inny, podobny. Także o wiele lepiej będzie wyglądał antracytowy, niedziurawy, niż szary dziurawy. Fis nam działa nadal. Także dzisiaj zabieram się za demontaż tego. Spróbuję to Wam nagrać. Żeby wyjąć fotel, nie potrzeba tam nic specjalnego w zasadzie. Trzeba od tyłu podkręcać te listwy. To zdejmujemy, tam jest śrubka w tle. No i z przodu tutaj. No i z przodu musimy odkręcić te dwie śrubki. Później pod spodem mamy kostkę od podgrzewania, kostkę od poduszki, więc odłączę chyba akumulator na wszelki wypadek. Odkręcamy. I Torx.
No i teraz przechodzimy do przodu. No i z przodu trzynastka. Tak. No i mamy. I teraz musimy rozłączyć tutaj nasze kostki. Najpierw wypinamy to mocowanie. Jest pstryczek do góry. Ten o, do góry. Ściągamy poduszka. To jest w środku. Trzeba nacisnąć, przytrzymać tą górną klapkę. I mamy tu. No a tu standardowy wtyczek, elektryczek. O. No i tyle. I teraz out z fotelikiem. Opa. A i nowy do środka.
Ok. No i podłączamy. No i tak to wygląda. Różnica jest, jak sami widzicie. No ale za to jest calutkie. Tak samo z regulacją lędźwi i podgrzewane. Dobra. Lecimy założyć akumulator. Jak tu już jesteśmy przy okazji, to wrzucimy filtr kabinowy, bo u nas po prostu go nie ma. Jak to zrobić, pokazywałem już w filmiku, więc nie zanudzam. Następna sprawa to muszę ogarnąć światła. W klapie podświetlenia numeru nie ma. Tutaj mam różnie. Żarówki kierunkowskazu już się osypały. Połowa działa, połowa nie działa, połowa jest zła. Tutaj mamy różne rodzaje montażów. We wszystkich praktycznie są dwużarnikowe 21 4W. Także tak to wygląda. Więc muszę to poogarniać. Trochę zasilania. Popatrzymy, czy coś tu u nas w ogóle działa. Do wyrzucenia. Do wyrzucenia. Jest. Dobra, ta niby działa, ale też jest do wyrzucenia. Dalej. Działa. Stawiamy.
Trzeba zobaczyć, czy właściwa. To musi być z równym. Dobra. To jest ok. To zostaje. Dobra, jeszcze tu mamy. Tu mamy dwużarnikową z różnymi bolcami osadzenia. I ona pasuje tylko w jeden sposób, inaczej się nie da tego zrobić. Więc jak martwicie się, czy dobrze będzie świeciło, to nie ma problemu, bo producent o to zadbał. Mamy 21 i mamy 4. Dobra, ta jest dobra, możemy zostawić. Ok. To jest głębsze, tutaj jest płytsze. Jest. Dobra. No i resztę musimy uzupełnić. Dobra, tak. Jedna żółta. I tutaj jest też pod różnym kątem, ale w jednej tak jakby płaszczyźnie. I to będzie od tak i gotowe. Dobra. Teraz tak. Tutaj no resztę mamy 24 takie. Ok. Dobra. No i mamy gotowe. Zapinamy. Zapinanie jest proste. Tam trafiamy w otwory jakoś tak, żeby nic nie potłuc. I jeszcze dobrą stroną. To jest bardzo ważne.
Okej. I jeszcze kierunek. Od razu sprawdzę. Okidoki. No i tak lecimy z drugą stroną. No i jeszcze nasze oświetlenie tablicy. Odkręciło się śrubki, to już pół sukcesu. Musimy teraz to jeszcze tylko wyciągnąć jakoś. Trochę tablica rejestracyjna <laughs> przeszkadza. No cóż, dobra. W wszelkim bądź razie musimy to wyjąć. I zakładam, że wymienić żarówkę. Lipa będzie, <laughs> jeśli żeby to zrobić, trzeba tablicę zdjąć. Ta. No niestety. Musimy chyba tablicę sobie zdjąć. Dobra. Sprawa prosta, nie ma co tu oglądać. Na dzisiaj to tyle. Parę rzeczy zrobiliśmy. Dziękuję Wam za obejrzenie tego krótkiego filmika. Zapraszam do subskrypcji i zapraszam do komentowania. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.